Dla grupy, dla Żydów, którzy są przeznaczeni na unicestwienie, to nic nie można było zrobić, bo oni byli w grupie, grupa była pilnowana i właściwie jakiś oddział mógłby być, ale oddział, powiedzmy, że, że oddział A K, czy że oddział N S Z, N S Z to nie, bo oni są byli antysemici. A jakiś oddział partyzancki mógłby odbić jaki, taką grupę Żydów. No i co dalej? Za to odbicie Żydów to po pierwsze te wsie, na których to się działo, zostałyby spalone, tak jak na Zamojszczyźnie było, że całe wsie palili Niemcy, dlatego właśnie, że to tereny przeznaczone na osiedlenie Niemców. Także to nie. Natomiast y, poszczególni ludzie tak, zwłaszcza na wsiach, bo w mieście małym to trudno jest. Bo oczywiście, że, że to mo- mogło się zdarzyć, że, ale to musiałoby to być zrobione rok wcześniej, jak zaczęto ograniczać prawa Żydów, jak zaczęto, zaczęli oni nosić opaski, to wtedy można byłoby wziąć takiego Żyda, czy jego dziecko i gdzieś tam w piwnicy, czy, czy, czy w stogu siana, czy w, czy przechowywać. Ale nikt nie zdawał sobie sprawy, że oni zostaną wymordowani, tylko że oni są po prostu grupą ograniczoną, ponieważ Niemcy w Niemczech wybijali w żydowskich sklepach szyby, bili tych Żydów, którzy byli właścicielami tych sklepów. To były te wzorce, które myśmy znali sprzed wojny. To były takie awanturnicze były te postawy, ale to nie był systematyczny Vernichtung, czyli to unicestwienie, prawda? Dlatego też mnie się wydaje, że wcześniej to nie. Już w czasie tej likwidacji to mógł być taki, że Żydzi wyrwali się jakoś z getta i tam gdzieś w lesie, tam dużo lasów jest, a było jeszcze więcej, i tam po tym lesie się błąkali.
I wtedy oni musieli coś jeść. I oni przychodzili do wsi w nocy i prosili o pomoc. I mogli źle trafić. I wtedy ten chłop ich wygonił albo wołał sołtysa, a sołtys to już jest biuro, urzędnik. To ten urzędnik już trząsł portkami ze strachu i donosił to, przekazywał go, tego Żyda, na żandarmerię. A jak dobrze trafił, to go ten chłop przechowywał. A poza tym